The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for that we'll fall in love in this winterland. Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.
Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Właśnie dopiłam pierwszą kawę, zrobiłam makijaż i jestem już gotowa na dzisiejszy dzień. W końcu wyszło słońce. Jest tak cudownie, bo jest biało. Z tym słońcem to wszystko prezentuje się jeszcze lepiej. Zwłaszcza, że wiecie, ten śnieg zawsze odbija to słońce. Że może z tej pogody dzisiaj troszkę skorzystam. Na 11:15 mam paznokcie, także może coś bardziej świątecznego dzisiaj się już pojawi. Zobaczymy, chociaż te bardzo lubię. Także tak, wychodzę i może potem bym zajechała na taki krótki spacer na molo, żeby mnie gdzieś tam, wiecie, bardziej nie przewiało, ale żeby troszeczkę tym świeżym powietrzem jednak poddychać, to też mi się przyda. No i nacieszyć oczy tym słońcem, śniegiem, jakiś szum fal usłyszeć. Tego mi brakuje, dawno już nie byłam. No ostatni raz pewnie z Wami na którymś vlogu. Także zaczynamy kolejny dzień Vlogmas. Witam Was serdecznie. Wydaje mi się, że ten pójdzie wcześniej, bo i tak go muszę zmontować dzisiaj, czyli w piątek, bo jutro już mamy plany, więc rano nie będzie czasu na montowanie. Także witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny dzień ze mną. No powiem Wam, że to słońce jest przepiękne. Jest po prostu przepiękne.
No dobrze, kochani, ja już po paznokciach zrobione i poszłam w taki czerwony, ale niejasny, taki bardziej krwisty albo bardziej w bordo, bo zauważyłam, że u mnie nie wyglądają dobrze takie typowo czerwone, jasne paznokcie, więc poszłam w coś takiego z takimi śnieżynkami i na jednej dłoni jest tak, a na drugiej jest tak, więc tak niesymetrycznie, ale po dwa paznokcie ze śnieżynkami i dla mnie, słuchajcie, to było wyjście ze strefy komfortu, gdyż ja jestem człowiek, który lubi symetrię i normalnie zawsze miałam odbicie lustrzane, ale tutaj dzisiaj trochę inaczej, tak pani zaproponowała, mówię, dobra, robimy i powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. Kolory zostawiam Wam w opisie, bo zawsze zapisuję albo pytam panią, jaki to kolor. Mogę Wam w sumie powiedzieć, bo mam tutaj już zapisane, że ten czerwony to jest Neonail 2617, a ta baza to jest 21 Dark, ta beżowa. I te śnieżynki to są takie jakby formy, gdzie wiecie, pani tam daje lakier czy jakiś akryl, nie wiem co tam się daje, więc po prostu jakiś biały i pani to tak fajnie, wiecie, jak stempel stawiała na takiej gumowej podstawce, którą czyściła też dookoła rolką do ubrań, żeby, wiecie, jakiś kurz się nie przykleił. Super to wyglądało. W każdym razie tak, bardzo mi się podobają, bo właśnie chciałam już świąteczne, bo następnym razem jak będę szła, to będzie chyba już zaraz przed Sylwestrem, dosłownie za 3 tygodnie. Tak, chyba równo za 3 tygodnie, 30. Więc stwierdziłam, że no to będą moje jedyne świąteczne paznokcie w tym roku. Także padło na takie i jestem w sumie bardzo zadowolona, bo nie mogłam się zdecydować, czy chcę neutralne, czy czerwone. Więc mamy coś pomiędzy. Trochę tego, trochę tego. A słuchajcie, zakładam czapkę, poprawię sobie jeszcze ten szalik i idę się przejść. Może niedługo, jest 12:52, więc może nie jakiś długi spacer, bo nie chciałabym zmarznąć. A jest, no, -1. Widzę już w pogodzie, że zaraz ma być jakaś mgła, więc idę złapać te promienie słońca przepiękne, które dzisiaj się pojawiły. Trochę powdychać świeżego powietrza. Puszczę sobie podcast na słuchawkach albo, nie wiem, jakąś książkę na BookBeat, albo muzykę i chwilę pospaceruję, a potem wrócę do domu i taka naładowana bateriami słonecznymi mogę dla Was montować kolejny Vlogmas.
Hey there, buddy. It's just me again. Came into my mind last night, so I'm just checking in. It's been far too long now since I last saw you, my friend. So happy Christmas from me to you. Hey there, buddy. It's just me again. I wonder what you're doing now. And if you're listening, I just wish there was some way things could have been different. But happy Christmas from me to you.
No jest pięknie, choć zimno, ale no troszeczkę słońca jeszcze złapałam. Już teraz jakaś mgła nachodzi, ale powiem wam, że jest przepięknie biało, także czuć ten klimat i postawili fajne instalacje tam przy molo, takie żurawie, więc myślę, że to jest super oświetlone w nocy, także, znaczy w nocy, po 15 już jest ciemno. Ja na pewno będę chciała któregoś dnia przyjść na spacer, może jeszcze w weekend przyjdziemy. Fajnie byłoby zobaczyć to oświetlone, bo wcześniej tego nie było chyba rok temu, przynajmniej sobie nie przypominam. Także ja już zmierzam do samochodu, bo już troszkę mi ręce marzną, więc żeby się bardziej nie przeziębić, tylko wiecie, tak dotlenić, to już ruszam do samochodu, takie 35 minut, ale idealnie, bo słońce właśnie powoli znika. Jest rzeźko. Bez czapki, bez tej grubej bluzy byłoby ciężko. Teraz co, słuchajcie, wracam do domu. Jakaś ciepła herbatka albo kawa, bo jestem dzisiaj tylko na jednej kawie, więc w sumie dziwne, o tej godzinie jestem już po drugiej, ale na paznokciach wzięłam herbatę, także jest za 10. O, wyszło dłużej, słuchajcie, 53 minuty. Także powiedziałam wam, że 30 parę, ale patrzyłam na zegarek, jak byłam jeszcze tam. No nieważne. Około godzinka spacerku wystarczy. Słonko i tak już jest za chmurami. Zresztą pokażę wam, jak wygląda teraz niebo. Patrzcie. No, a było po prostu, wiecie, całe niebieskie, także wykorzystałam tyle, ile się dało. A teraz wracam, zajadę na chwilę jeszcze do jednego sklepu i może podejdę do H&M, bo jest obok, bo chciałabym dokupić sobie skarpetki. <laughs> Taka może pierdoła, mogłabym zamówić online, ale stwierdziłam, nie będę tylko skarpetek zamawiać online. Bo z tym H&M-em to jest tak, że wiecie, chcecie coś zamówić, chcecie, nie wiem, 5 rzeczy i dwie są dostępne, 3 nie. I tak składać to zamówienie, czy nie składać. Nie jestem zdecydowana, czy będę składała w najbliższym czasie zamówienie, czy nie. A super mi się sprawdziły jedne dłuższe skarpetki, a ja nie jestem fanką długich skarpet. Ja wolę takie piętki czy kosteczki, jak to się mówi. Więc podjadę, zobaczę, czy są. Jak będą, to kupię i później Wam pokażę, o które mi chodzi. Nie wiem, czy ja już ich kiedyś nie pokazywałam na vlogu, jak kupowaliśmy z Kubą, bo one w ogóle chyba są z męskiego. No nieważne. Jadę, zobaczymy, potem herbata i siadam do montażu vloga z wczoraj, bo trochę zmontowałam, ale jeszcze trochę mi zostało, a później trochę przydałoby się w domu posprzątać. Tak wiecie, z grubsza. Zetrzeć kurze, odkurzyć, może w łazience troszeczkę, tak przedweekendowo, żeby jutro się tym nie zajmować. <laughs> No dobra, udało mi się znaleźć. Z męskich najmniejszy to jest 40 na 42, ale są spoko. I naprawdę są fajne, wygodne i nie za grube, ale ciepłe, bo ja nie lubię takich grubych skarpet. A ja zwykle kupuję te, bo czasami pytacie. Silicone heel, takie piętki i tu mają silikonowe w środku, żeby się nie ślizgało. Taki trzypak. Ja lubię krótkie, więc to jest szok, że ja lubię jakieś długie skarpetki. No damskich takich nie ma, są podobne jak widzicie, ale nie wiem, czy to to samo. No jest promocja 3 za 2 przy tych, gdzie jest napisane, więc jeszcze jakąś jedną sobie dobiorę, ale nie wiem, czy z męskich, czy tu z damskich. Zresztą to żadna różnica, beżowe po prostu, kremowe właściwie. Dobra, teraz mi się wydaje, że muszę wziąć męskie, bo to jest oddzielna chyba promocja, nie wiem jeszcze. Zobaczę. Może wezmę po prostu 3 pary tych, bo są naprawdę, słuchajcie, bardzo fajne do wysokich butów. No dobrze, trochę czasu już minęło, ja wróciłam. Dzwoniłam się też z ciocią, więc jak to przy takich rozmowach, też trochę czasu minęło. Zrobiłam sobie właśnie kawę, żeby dodała mi trochę energii i biorę się zaraz za sprzątanie. Niestety robi się już ciemno, ale trudno. Trzeba troszeczkę tutaj posprzątać, także biorę się za wypakowanie zmywarki. Chciałabym też umyć zlew, no tutaj blat doprowadzić do porządku, odkurzyć mieszkanie i w łazience trochę posprzątać, bo reszta jest w miarę i przynajmniej jutro będzie spokój i nie będzie trzeba sprzątać, także biorę się do roboty. Tu w ogóle pudło z chipsami. Kuba sobie zamówił Jim Beam Protein Popped Chips i powiem Wam, że są naprawdę bardzo dobre. Próbowaliśmy. To są paprykowe i bardzo nam zasmakowały. Takie małe paczuszki, no i właśnie jakieś proteinowe. Ja tam się nie znam za bardzo, ale jak na takie chipsy to były bardzo dobre. Coś pomiędzy chipsem a chrupkami, bo myślałam, że będzie jakaś taka dziwna tekstura, ale były naprawdę smaczne, także polecam. Mi smakowały, nie wiem jakie jeszcze są smaki, ale tak, coś takiego. Także to odkładam na razie, nie ma nawet za bardzo gdzie tego wyłożyć. Także kawa, odpalam sobie świąteczną playlistę na Spotify i jedziemy z tym sprzątankiem.
No dobrze, słuchajcie, to są te skarpetki. One są z działu męskiego, ale mają naprawdę fajny skład, mają 72% bawełny, a niestety te z damskiego niektóre nie miały takich dobrych składów, zwłaszcza jakieś tam te świąteczne, które wyglądały bardziej na wełniane czy coś, to tak nie do końca. W każdym razie te mi się naprawdę fajnie sprawdzają, bo tak jak mówiłam, ja nigdy nie byłam fanką długich skarpetek, a te raz, że są fajne, gładkie, takie kremowe, dwa, że nie są jakieś bardzo grube, ale było mi w nich ciepło, ale właśnie miałam tych jedną parę i taką. To jest dosłownie to samo, tylko z takim zielonym paskiem. Kuba też sobie wtedy takie kupił. No nie no, troszeczkę się tutaj różnią, ale no z tej samej, że tak powiem, linii i promocji. I naprawdę są wygodne i jest ciepło w stopy i fajnie do jakichś takich wyższych butów, jak macie, żeby Was coś nie uwierało, żeby Wam nie było zimno. Także ja polecam, naprawdę fajne, normalnie kosztują 14,99, a ja zapłaciłam 29,99, więc myślę, że spoko. Jak je znajdę na stronie, to Wam podlinkuję. Ja kupiłam sobie najmniejszy rozmiar, jaki jest i takie też miałam wcześniej i są w porządku. Normalnie noszę 37, to nie są jakieś wielkie, także jeśli szukacie jakichś dłuższych skarpetek na zimę, to mogę Wam polecić. Takie są bardzo fajne, miły materiał, przyjemne i właśnie takie zwykłe, kremowe. No dobrze, kochani, otworzyłam kalendarz i okazało się, że nie nagrywałam. <laughs> Także pokazuję Wam, że w dziewiątce nic nie było, także pewnie to było coś z tych przesuniętych okienek. Także dzisiaj nic tutaj nie mamy. Czekoladkę zjadłam rano, a jeśli chodzi o The Body Shop numer 9, ups, to się niestety zamyka często, więc trzeba uważać.
Jest. Numer 9. Co my tu dzisiaj mamy? O, znam ten produkt. Jest to, słuchajcie, maska do twarzy. Purifying Glow Mask, czyli taka oczyszczająca, rozświetlająca. Himalayan Charcoal. Ja już ją miałam w pełnowymiarowym opakowaniu i bardzo fajnie się sprawdzała do oczyszczania twarzy. Jest taka specyficzna, jeśli chodzi o konsystencję, bo miała takie wiórki, przynajmniej tak mi się kojarzy, ale no, działała naprawdę dobrze, więc tutaj mamy 15 ml, można sobie przetestować. Także dzisiejsze okienko mi się podoba. Mogę na przykład zabrać sobie na święta, jak będę jechać, albo gdzieś na jakiś wyjazd. Także na dzisiaj tyle. Może Sinsay nas zaskoczy znowu jakimś podwojonym okienkiem któregoś dnia, bo no tutaj właśnie raz jest, raz nie ma, raz jest kilka rzeczy w okienku, także zależy, jak tam wszystko się w środku, wiecie, poprzesuwa, więc to tyle, jeśli chodzi o kalendarze. Ja też już będę się z Wami żegnać. Dzisiaj chyba taki krótszy vlog, może nie krótki, ale już trochę go zmontowałam i wydaje mi się, że będzie krótszy niż poprzednie, ale mam nadzieję, że mimo wszystko podobał Wam się taki spacer, no w takiej trochę zimowej już odsłonie, bo jednak trochę tego śniegu jest. Zobaczymy, czy jeszcze spadnie w weekend, czy się utrzyma. Czy taka aura zostanie z nami przez najbliższy czas. No ma podobno jeszcze ten śnieg spaść. Także bardzo możliwe, że będzie taki raczej biały grudzień, przynajmniej tutaj w Trójmieście. Zobaczymy, ale takie opady śniegu chyba właśnie od dzisiaj w nocy albo od jutra zapowiadają w całym kraju, także może u Was też trochę śniegu spadnie, zobaczymy. Jutro planowana pobudka na 8, więc też dzisiaj właśnie Kuba już się położył, ja za chwilę idę zmyć makijaż i też będę się już kładła, bo najwyższa pora, no żeby chociaż trochę się wyspać, bo jest już, słuchajcie, w pół do pierwszej, także chciałoby się posiedzieć, coś jeszcze pooglądać, no może jednego vlogmasa jakiegoś jeszcze obejrzę, bo dzisiaj oglądałam tylko jednego rano, także powiem Wam szczerze, że w tym roku wyjątkowo jakoś mało oglądam vlogmasów. Także muszę chyba nadrobić w weekend, może w niedzielę. No nie wiem, skupiam się po prostu na tym, żeby nagrywać dla Was, żeby też czerpać z tego grudnia, no tych rzeczy, które po prostu tworzą klimat i no jakoś po prostu nie oglądam za dużo YouTube'a, ale no nie ukrywajmy, dzięki temu mogę więcej dla Was ponagrywać, czy skupić się na montażu. No i ja też zaraz zbieram się do spania, także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zostawcie kciuka w górę, jeśli ten vlogmas Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Jeśli chcecie otrzymywać powiadomienia, kiedy wstawię nowy film, to możecie włączyć dzwoneczek. Także my widzimy się w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia, buziaki, pa!
Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.